Ponad piętnaście lat temu, w październiku dwa tysiące dziewiątego roku, pojawiła się gra, która na zawsze zmieniła świat gier online. LeagueOfLegends. Dziś przyjrzymy się, jak z prostego projektu dwóch zapaleńców powstało globalne uniwersum z własną muzyką, serialami i e-sportem oglądanym przez miliony. Cofnijmy się do momentu, kiedy wszystko się zaczęło. W dwa tysiące dziewiątym roku LeagueOfLegends wyglądało bardzo skromnie. Około czterdziestu bohaterów, prosta grafika i jedna mapa – Summoner's Rift. Runy i masterie trzeba było kupować za punkty I P, a w dżungli błąkał się tylko Warwick. Czasem Nunu. Meta? Nie istniała. Każdy grał, kim chciał i gdzie chciał. A gdy w drużynie ktoś wziął dwóch midlanerów, to była norma, nie troll. Ale to właśnie ta prostota przyciągnęła graczy, bo liczyła się czysta rywalizacja. Z biegiem czasu Riot zaczynał eksperymentować. Wprowadzono tryby ARAM, nową mapę Twisted Treeline, system honoru i nagrody za sezon. Zmieniali się też bohaterowie. Pierwsze reworki Evelynn, Mastera Yi czy Siona. W dwa tysiące trzynastym roku powstało L C S, profesjonalna liga, która uczyniła z LeagueOfLegends pełnoprawny sport. A w dwa tysiące czternastym gra dostała ogromny lifting graficzny, całkowicie nową mapę Summoner's Rift, którą znamy do dziś. To czas, kiedy LeagueOfLegends stało się globalnym fenomenem. Mistrzostwa świata przyciągały miliony widzów. Na scenie pojawili się gracze legendy Faker, Uzi, Rekkles. Riot rozwinął lore gry, tworząc filmowe cinematiki i historie bohaterów. W tym okresie pojawiły się ikoniczne postaci Jhin, Ekko, Kai'Sa, a także muzyczne zespoły jak Pentakill. Każdy sezon miał swój motyw i własny hymn, od Warriors po Rise. Po dziesięciu latach od premiery gra przeszła kolejną rewolucję. Reworki klasyków jak Aatrox, Fiddlesticks czy Volibeara. Nowe systemy przedmiotów i mitycznych skórek. Riot stworzył Arcane, serial, który zdobył nagrody Emmy i wprowadził bohaterów LoLa do popkultury. Świat gry rozszerzył się o spin-offy, mobilną wersję Wild Rift i gry muzyczne. A współpracę z artystami jak Imagine Dragons, Bea Miller czy G-Idle sprawiły, że LoL stał się marką rozpoznawalną na całym świecie.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku League of Legends wygląda jak zupełnie nowa gra. Nowy silnik graficzny, tryby jak Arena czy Swarm, lepsze U I i stabilniejszy balans. Ponad sto sześćdziesiąt postaci, nowe narracje i regularne eventy. Riot otwarł się na współpracę z community. Skiny tworzone z fanami, większa przejrzystość patch notesów, a nawet eksperymenty z V R. League nie jest już tylko mobą. To pełnoprawne uniwersum. Od czterdziestu bohaterów do ponad stu sześćdziesięciu. Od pikselowych modeli do kinowych animacji. League of Legends nie jest już tą samą grą co piętnaście lat temu. Ale jedno zostało niezmienne. Emocje, które budzi każdy mecz. Bo niezależnie, czy grasz od sezonu pierwszego, czy dopiero zaczynasz, każdy z nas ma swoją historię w League.